Śnieg spadał gęsto, otulając dachy starych kamienic na Ochocie grubą, białą warstwą ciszy. Ulica Grójecka, zwykle pełna zgiełku, o tej porze była niemal bezludna, tylko nieliczne sylwetki spieszyły się do domów, dźwigając torby z ostatnimi prezentami. W powietrzu unosił się zapach spalonego drewna, mrozu i czegoś jeszcze, napięcia. Tego szczególnego rodzaju napięcia, które zwiastuje, że coś wkrótce pęknie. Stałam przed drzwiami rodzinnego mieszkania, w którym dorastałam. Trzymałam w dłoni czerwoną torbę prezentową przewiązaną złotą wstążką. Była ciężka, nie fizycznie, ale emocjonalnie. W środku znajdowały się drobne upominki dla każdego członka rodziny. Moja mama, siostra, szwagier. Mimo lat chłodu i obojętności, chciałam okazać gest. Chciałam zamknąć pewien rozdział. Może nawet, choć nie przyznałabym się do tego na głos, liczyłam na pojednanie. Zadzwoniłam. Dźwięk dzwonka rozbrzmiał jak echo w pustym korytarzu. Po chwili drzwi otworzyły się gwałtownie, a w progu stanęła Katarzyna, moja młodsza siostra. Ubrana w elegancki sweter, z włosami spiętymi w idealny kok, wyglądała jak żywa reklama rodzinnego szczęścia. Jej uśmiech był uprzejmy, lecz chłodny, pozbawiony ciepła. Alicja, powiedziała cicho, prawie zaskoczona. Nie spodziewaliśmy się ciebie. Nie odpowiedziałam. Jedynie skinęłam głową i weszłam do środka. Zapach smażonego karpia i barszczu czerwonego z uszkami uderzył mnie z siłą wspomnień. Przez ułamek sekundy poczułam się, jakbym miała znowu osiem lat. Jakby tata zaraz miał wyjść z kuchni, poprawiając okulary, z uśmiechem, który rozjaśniał wszystko. Ale jego już nie było. Nie było od lat. A z nim odeszła też część rodziny, którą znałam. W salonie, przy dużym stole przykrytym śnieżno-białym obrusem, siedziała mama, pani Zofia. Miała zmarszczki głębsze niż pamiętałam i spojrzenie, które unikało mojego wzroku. Obok niej siedział Paweł, mąż Katarzyny. Mój szwagier. Człowiek, który nigdy nie ukrywał swojej niechęci do mnie. Ich rozmowa ucichła natychmiast, gdy weszłam. Wszyscy odwrócili wzrok, jakby moja obecność była czymś nieprzyzwoitym. Niewygodnym. Odłożyłam torbę z prezentami obok choinki. Zrobiłam krok w stronę stołu, ale w tym właśnie momencie Paweł podniósł wzrok i przemówił tonem suchym jak zimowy wiatr. Uznaliśmy, że w tym roku lepiej będzie nie włączać się do kolacji wigilijnej. Na chwilę zapadła absolutna cisza. Jakby czas zamarł. Katarzyna odwróciła głowę w stronę okna. Mama milczała. Nikt nie protestował. Nikt nie zaprosił mnie do stołu.
Zacisnęłam palce na uchu torby, lecz nie powiedziałam ani słowa. Zamiast tego spojrzałam na nich wszystkich, ludzi, których kiedyś uważałam za rodzinę, i uśmiechnęłam się. Nie z radości. Nie z ironii. To był uśmiech pełen godności. Tego rodzaju uśmiech, który pojawia się, gdy człowiek zrozumie, że już nic nie musi udowadniać. Zostawiłam torbę przy choince. W środku, między pudełkiem z perfumami dla mamy, a albumem zdjęć dla Katarzyny, znajdował się biały, zaklejony kopertą dokument. Koperta z kontraktami. Dowód zakupu całej kamienicy przy ulicy Grójeckiej czterdzieści jeden. Kamienicy, w której mieszkali wszyscy, moja matka, Katarzyna i Paweł. Wyszłam bez słowa. Śnieg znowu zaczął padać. Cicho. Dostojnie. Zupełnie jakby świat chciał zatrzeć to, co właśnie się wydarzyło. Ale ja wiedziałam jedno, tej Wigilii nikt z nas nie zapomni. I nikt jeszcze nie wiedział, że prezent, który zostawiłam, zmieni życie każdego z nich. Dzień po Wigilii, kiedy Warszawa budziła się ospale z bożonarodzeniowego snu, Alicja siedziała w swoim małym atelier przy ulicy Wilczej. W palcach obracała niedokończoną figurkę z gliny, anioła bez skrzydeł. Jej dłonie, zwykle precyzyjne i pewne, dziś drżały lekko. Nie z zimna, ale z emocji, które od lat nie miały ujścia. Cisza w pracowni była niemal sakralna. Tylko delikatny szum piecyka gazowego przypominał, że świat nie zatrzymał się wczoraj na zawsze. Patrzyła na figurkę i myślała o przeszłości. O latach, które ukształtowały ją na kobietę, która nie krzyczy, nie błaga, ale pamięta. Bo nie zawsze była taka. Alicja była dzieckiem środkowym, między Katarzyną, młodszą o trzy lata, a ich bratem Mateuszem, który zginął tragicznie w wypadku samochodowym, kiedy miał zaledwie dwadzieścia jeden lat. To wtedy wszystko zaczęło się psuć. Rodzina, wcześniej pełna miłości, wspólnych posiłków, niedzielnych spacerów i śmiechu, zamarła. Matka, Zofia, zamknęła się w sobie. Ojciec, Andrzej, próbował utrzymać resztki normalności, ale to była walka z cieniem. Alicja została z żałobą, która nie była jej własna. Od najmłodszych lat czuła, że musi być tą odpowiedzialną. Tą, która nie sprawia kłopotów. Tą, która słucha, pomaga, nie przeszkadza. Była cicha. Zbyt cicha. Tak bardzo, że z czasem przestano ją zauważać. Kiedy zmarł ojciec, jedyny, który dostrzegał jej talenty, jej czułość, jej pasję do rysunku i sztuki, coś w niej pękło. Straciła nie tylko ojca, ale i jakikolwiek punkt odniesienia. Zofia stała się chłodna, niemal apatyczna. Katarzyna, wówczas świeżo zakochana w Pol, zaczęła przejmować rolę tej silniejszej.
Paweł natomiast od początku okazywał Alicji niechęć, przybierając ton moralizatora, choć nikt go o to nie prosił. Alicja, ty nigdy nie potrafiłaś być konkretna, powiedział Paweł kiedyś przy rodzinnym stole. Jesteś artystyczna, wrażliwa, ale w życiu trzeba mieć twardą skórę. To nie jest świat dla miękkich ludzi. Te słowa utkwiły w niej na lata. Nie dlatego, że były szczególnie oryginalne, ale dlatego, że zostały wypowiedziane publicznie, przy matce, przy Katarzynie, przy gościach. I nikt nie zaprotestował. To był moment, w którym Alicja zaczęła się wycofywać. Najpierw z rozmów. Potem ze spotkań. W końcu z życia rodzinnego. Ale nie przestała czuć. Kiedy założyła własną małą pracownię ceramiki, matka zbyła to machnięciem ręki. Katarzyna zadała tylko jedno pytanie. A da się z tego w ogóle żyć? Paweł się zaśmiał. Nikt nie zapytał, dlaczego to robi. Co czuje? Jak długo do tego dążyła? W międzyczasie Alicja dojrzewała. Nie w oczach innych, w ich oczach nadal była tą artystyczną, dziwną, zbyt czułą. Ale w środku stawała się kimś, kogo oni nigdy nie poznali. To przypadkowe spotkanie z klientką, architektką, zaprowadziło ją na ścieżkę inwestycji. Zaczęła kupować pojedyncze mieszkania. Niewielkie. Zaniedbane. Remontowała, wynajmowała. Powoli, metodycznie. Gdy pojawiła się okazja nabycia kamienicy przy Grójeckiej, nie wahała się. Wiedziała, że mieszka tam jej rodzina. Wiedziała, że jeśli to zrobi, będzie miała nad nimi władzę, o której nigdy nie marzyła i której nigdy nie zamierzała używać przeciwko nim. Początkowo. Ale życie miało swoje plany. Minęły trzy lata od momentu, w którym została właścicielką budynku. Nikt się nie dowiedział. Nadal przychodziły umowy najmu od zarządcy nieruchomości, którego Alicja zatrudniła jako pośrednika. Wszystko było podpisywane bezpośrednio przez niego. Aż do Wigilii. To nie był planowany akt zemsty. To była decyzja, która dojrzewała w niej przez miesiące. Ujrzała pełnię swej formy dopiero wtedy, gdy Paweł wypowiedział te siedem słów. Uznaliśmy, że lepiej cię nie włączać. Teraz, siedząc w swoim atelier, Alicja czuła, jak cisza z wczoraj przeradza się w fale. Czy zrobiła dobrze? Czy nie przekroczyła granicy? A może wreszcie sięgnęła po należne jej miejsce, nie przy stole, ale w świecie? Zastanawiała się, jak zareagują, gdy otworzą kopertę. Czy będą wściekli? Czy zrozumieją? Czy jej matka zadzwoni? Czy Katarzyna pojmie, ile razy Alicja milczała, kiedy mogła mówić? Wtedy zadzwonił telefon. Na wyświetlaczu numer mamy. Alicja zawahała się.
Nie odebrała. Ale wiedziała, że ta historia dopiero się zaczyna. Poranek dwudziestego szóstego grudnia był ponury i ciężki, jakby sam czas zwolnił bieg, zatrzymując się na granicy decyzji i konsekwencji. Nad Warszawą wisiała mgła, przesycona wilgocią topniejącego śniegu i ciszą, która zwykle pojawia się po świętach, kiedy choinki tracą blask, a ludzie zaczynają milczeć bardziej niż zwykle. W mieszkaniu dwa B, na drugim piętrze kamienicy przy ulicy Grójeckiej czterdzieści jeden, Paweł stał przy kuchennym oknie, z kubkiem kawy, której nawet nie posmakował. Jego wzrok wbity był w wewnętrzne podwórko, lecz myślami był gdzie indziej. Katarzyna siedziała przy stole, jeszcze w szlafroku, z rozczochranymi włosami i bez makijażu, to było rzadkością. Na środku stołu leżała biała koperta. Nietknięta. Znalazła ją rano na wycieraczce, przyczepioną do torby z prezentami. Przyniósł ją dozorca, Wojtek, z poleceniem, by dostarczyć ją natychmiast po świętach. Nie było adresu zwrotnego. Tylko jedno słowo, kaligrafowane ręcznie, Alicja. Może to kartka świąteczna, mruknęła Katarzyna, ale sama nie wierzyła we własne słowa. Paweł nie odpowiedział. Wziął kopertę do rąk i rozdarł z precyzją prawnika. Ze środka wyjął dokumenty, zszyte, czarno-białe, formalne. Pierwsza strona nosiła nagłówek: Umowa kupna sprzedaży nieruchomości kamienica, ulica Grójecka czterdzieści jeden. Ich serca zamarły. Na kolejnych stronach znajdowały się dane nabywcy, Alicja Kowalska. Podpisy, pieczęcie notarialne, daty, wszystko ważne, legalne, niepodważalne. Do umowy dołączony był jeszcze jeden dokument, zawiadomienie o konieczności renegocjacji umowy najmu, począwszy od pierwszego stycznia. Ostatnie zdanie brzmiało: W przypadku pytań, proszę o kontakt przez przedstawiciela administracyjnego. Z wyrazami szacunku Alicja. Katarzyna zbladła. To jakiś żart. To, to nie może być prawda. Paweł zacisnął szczękę. To nie jest żart. To jest cios. I to celowy. Ale po co? Szepnęła Katarzyna. Co my jej zrobiliśmy? Nie odpowiedział od razu. Oparł się o blat kuchenny i spuścił wzrok. Zrobiliśmy wystarczająco. Tego dnia w jego głowie przewinęły się wszystkie rozmowy z ostatnich lat. Te, w których pozwalał sobie na kpiny. Te, w których Alicja milczała. Te spojrzenia matki, pełne obojętności, które Paweł zawsze traktował jako zgodę na własne wyroki. Pamiętał, jak kiedyś, przy stole, zapytał z przekąsem.
Jak idzie z tymi glinianymi aniołkami? Nadal próbujesz zarabiać na hobby? Alicja wtedy tylko się uśmiechnęła. Tym samym uśmiechem, który zobaczył teraz, z opóźnieniem, w pamięci, smutnym, ale świadomym. Jakby już wtedy wiedziała, że nadejdzie dzień, w którym nie będzie musiała odpowiadać słowami. W mieszkaniu dwóch centów, dwa piętra niżej, pani Zofia trzymała identyczną kopertę. Jej ręce drżały. Gdy przeczytała dokument, nie zapłakała. Nie rzuciła niczego o ścianę. Po prostu usiadła przy stole, z filiżanką zimnej herbaty i przez długą chwilę wpatrywała się w swój odblask w oknie. Zadzwoniła do Alicji. Po trzech sygnałach usłyszała pocztę głosową. Nie zostawiła wiadomości. Bo co miała powiedzieć? Przepraszam, że milczałam, gdy cię wykluczali? Nie wiedziałam, że cierpisz? Czy raczej, nie chciałam się mieszać? Wieczorem Paweł pojawił się w pracowni Alicji. Drzwi były otwarte. Ciepłe światło oświetlało wnętrze pełne ręcznie wykonanych rzeźb. Panowała cisza, a mimo to atmosfera była napięta. Alicja siedziała na stołku, obracając dłutem w dłoni. Nie podniosła wzroku, gdy wszedł. Naprawdę to zrobiłaś, powiedział ostro. Naprawdę kupiłaś nasz dom. Milczała. To zemsta? To ma być rewanż za Wigilię? Spojrzała na niego. Cicho, ale prosto w oczy. Nie, Paweł. To przypomnienie, że istnieje. Przez chwilę nie wiedział, co powiedzieć. Uśmiechnął się ironicznie, ale bez siły. Zawsze byłaś słaba, Alicjo. Zawsze próbowałaś udawać silną, ale... I mimo to, przerwała mu łagodnie, teraz to ja trzymam klucze. Powiedziała to niemal szeptem, ale każde słowo miało ciężar ołowiu. Nie wyrzuciła go. Nie krzyczała. Po prostu wróciła do pracy, jakby właśnie wypowiedziała ostatnie zdanie, które kończy rozdział. Paweł wyszedł, nie odwracając się. Tego samego wieczoru Katarzyna weszła do pokoju matki. Pani Zofia siedziała w fotelu, z dokumentami w dłoniach. Myślisz, że nam wybaczy? Zapytała córka. Zofia odpowiedziała cicho. To nie kwestia przebaczenia. To kwestia tego, czy kiedykolwiek spróbujemy zrozumieć. Noc zapadła szybko. Kamienica przy Grójeckiej wyglądała tak samo z zewnątrz, lecz w środku coś się zmieniło. Mur, który latami budowano słowami i milczeniem, pękł, nie krzykiem, ale gestem. Koperta. Prosty, biały symbol ciszy, która w końcu przemówiła. Dni między świętami a Nowym Rokiem płynęły wolniej niż zwykle.
Ulice Warszawy przypominały zatrzymane kadry filmu, ludzie poruszali się w milczeniu, z oczami wpatrzonymi w ziemię, jakby czekali na coś, co miało się wydarzyć, ale nikt nie wiedział, co dokładnie. W kamienicy przy ulicy Grójeckiej czterdzieści jeden panowała atmosfera niepewności, jakby jej ściany same nasłuchiwały szeptów i oddechów mieszkańców. Wszyscy już wiedzieli. Zofia, choć nie mówiła tego głośno, czuła się zawstydzona. Przez lata usprawiedliwiała własne milczenie, wmawiając sobie, że nie warto się wtrącać, że dzieci same muszą się dogadać. Ale w środku, w najgłębszych zakamarkach sumienia, wiedziała, że zawiodła. Nie raz. Nie dwa. Ale stale, przez zaniechanie. Trzymała w rękach filiżankę herbaty, której nie piła, tylko ogrzewała nią dłonie. Myśli błądziły do przeszłości, do chwil, gdy Alicja wracała ze szkoły z rysunkami, pełna nadziei na pochwałę. Do dni, gdy próbowała mówić, ale była zagłuszana przez Katarzynę, przez Pawła, przez codzienność. Czy to możliwe, że przez całe życie słuchała wszystkich, poza tą, która mówiła najciszej? Sięgnęła po telefon i po raz kolejny napisała wiadomość. Krótką, prostą. Jeśli kiedyś będziesz chciała porozmawiać, czekam. Mama. Nie otrzymała odpowiedzi. Katarzyna nie spała dobrze. Każdej nocy obracała się w łóżku, wpatrzona w sufit, jakby tam mogła odnaleźć sens wszystkiego, co się wydarzyło. Od dziecka była przyzwyczajona do tego, że świat się do niej uśmiechał, nauczyciele, znajomi, nawet matka. Miała łatwość zjednywania sobie ludzi. A jednak przy własnej siostrze stawała się kimś innym. Oziębłą, czasem okrutną. Dlaczego? Bo tak było wygodnie? Bo Paweł nie lubił Alicji, a ona chciała zachować spokój? A może zazdrościła? Tego, że Alicja potrafiła być sobą, nawet jeśli to oznaczało samotność? Otworzyła szufladę i wyjęła stary album ze zdjęciami. Znalazła jedno, dwie dziewczynki, trzymające się za ręce w ogrodzie babci. Obie uśmiechnięte. Obie w letnich sukienkach. Katarzyna i Alicja, nierozłączne. Co się z nimi stało? Wzięła zdjęcie i wsunęła je do koperty. Podpisała: Dla ciebie. Jeśli zechcesz jeszcze kiedyś wspomnieć, że byłyśmy siostrami. Nie miała odwagi, by ją odwiedzić. Ale wysłała kopertę na adres pracowni. Paweł był wściekły. Na wszystko, na Alicję, na sytuację, na samego siebie.
Był przyzwyczajony do kontroli. Do tego, że rozum, prawo, logika są po jego stronie. Ale nie potrafił logicznie wytłumaczyć tego, co się wydarzyło. I nie potrafił zaprzeczyć, że było to w pełni legalne. A może właśnie to bolało najbardziej. Bo oto kobieta, którą przez lata uważał za naiwną i niedojrzałą, stała się kimś, kto jednym ruchem mógł zmienić reguły gry, bez podnoszenia głosu, bez awantur, bez szantażu. Zastanawiał się, czy gdyby był na jej miejscu, potrafiłby zachować się tak samo. Wątpił. Choć nigdy by się do tego nie przyznał, coś w nim zaczęło pękać. Pierwszy raz poczuł szacunek. Trudny. Niechciany. Ale prawdziwy. W tym czasie Alicja spędzała długie godziny w swoim atelier. Pracowała w milczeniu. Ręce miała brudne od gliny, ale myśli czyste. Miała świadomość, że coś się wydarzyło, coś więcej niż tylko podpisanie umowy czy pozostawienie koperty. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, nie czuła triumfu. Nie chodziło o władzę. Chodziło o widzialność. O to, by po latach bycia tłem, ktoś wreszcie zobaczył jej kontur. Każdego dnia przychodziły wiadomości. Od matki. Od Katarzyny. Od Wojtka, dozorcy, który nieśmiało zapytał, czy nadal będzie miał pracę. Nie odpowiadała od razu. Potrzebowała czasu. Pewnego popołudnia, przy ciszonym radiu, usłyszała utwór, który ojciec często nucił, gdy naprawiał rzeczy w piwnicy. Zatrzymała dłuto i zamknęła oczy. Łzy spłynęły jej po policzkach, cicho, jak wszystko, co w niej prawdziwe. Gdy otworzyła kopertę od Katarzyny, zobaczyła zdjęcie. To jedno, z ogrodu babci. Trzymały się wtedy za ręce. Poczuła w klatce piersiowej coś, czego nie umiała nazwać, nie ból, nie ulgę. Coś między nimi. Było podpisane krótko. To wystarczyło. Następnego ranka zadzwoniła do zarządcy budynku. Proszę przygotować dokumenty. Czynsze będą renegocjowane, ale nikt nie zostanie eksmitowany. Chcę tylko, by wiedzieli, że teraz wszystko zależy ode mnie. A co z rodziną? Zapytał niepewnie mężczyzna po drugiej stronie. Rodzina, powtórzyła powoli. Rodzinę czasem trzeba zburzyć, by zbudować ją na nowo. Wieczorem usiadła przy stole. Wzięła kartkę i zaczęła pisać. Nie jako właścicielka budynku. Nie jako skrzywdzona siostra. Ale jako Alicja. Słowo po słowie.
Nie była pewna, czy wyśle ten list. Ale wiedziała, że musi go napisać. Nowy rok zbliżał się nieubłaganie. Ulice Warszawy pokryte były resztkami świątecznych dekoracji i niedopitymi toastami, które unosiły się w powietrzu niczym wspomnienia, które nie zdążyły wybrzmieć do końca. Miasto oddychało wolniej, jakby czekało, aż ktoś wypowie ostatnie zdanie starego roku, by nowy mógł się zacząć naprawdę. Alicja wciąż przebywała w swoim atelier, nie ukrywała się, ale też nie szukała konfrontacji. Każdego dnia spędzała godziny przy stole, rzeźbiąc dłutem w glinie, jakby w tych delikatnych ruchach ukryta była odpowiedź, której nikt nie miał odwagi jej zadać. Na półce, obok świecznika i kilku starych szkicowników, leżały dwie koperty, jedna od matki, druga od Katarzyny. Nieprzypadkowo trzymała je w zasięgu wzroku, jakby chciała przypominać sobie, że nawet cisza może mieć różne głosy. List, który zaczęła pisać kilka dni wcześniej, leżał rozwinięty na stole. Dziś postanowiła go dokończyć. Pisała go nie po to, by uzyskać przebaczenie, ani po to, by zranić. Pisała, bo wreszcie miała coś do powiedzenia, a właściwie już nie musiała milczeć. Mamo, Kasiu. Przez wiele lat czułam się jak mebel w tym domu, obecna, ale zbędna. Przesuwałyście mnie z kąta w kąt waszego świata, nie pytając, czy nadal jestem częścią układu. Nie chcę, byście myślały, że ten akt, zakup kamienicy, był odwetem. To była decyzja o tym, by przestać prosić o miejsce przy stole, który dawno przestał być mój. Ale nie zamykam drzwi. Zostawiam je uchylone. Tylko że tym razem, jeśli wejdziecie, proszę, wejdźcie nie z przyzwyczajenia, ale z wyboru. Alicja. Złożyła list starannie, wsunęła do koperty, zapisała adres i, ku własnemu zaskoczeniu, dodała na końcu. P S Wciąż robię anioły. Jeden z nich czeka na was. Trzy dni później, bez zapowiedzi, do jej pracowni weszła Zofia. Miała na sobie płaszcz z zeszłej zimy, włosy spięte ciasno, jak zwykle, ale w oczach coś pękło. Trzymała w dłoni białą kopertę. Była niema przez pierwsze minuty. Alicja nie wstała od stołu. Nie rzuciła się na szyję matce. Ich spotkanie było jak dwie tafle lodu, które spotykają się na powierzchni wody, nie łamią się, ale zaczynają dryfować ku sobie. Przeczytałam, powiedziała Zofia, cicho. Nie wiem, czy umiem odpowiedzieć. Nie musisz, odparła Alicja, nie odwracając wzroku. Ale jeśli chcesz, możesz usiąść. Zofia usiadła. Nie było łez, nie było przeprosin.
Tylko cisza, i w tej ciszy coś się zmieniło. Po raz pierwszy od lat siedziały razem nie jako matka i córka z przeszłością, ale jako dwie kobiety z przyszłością, której jeszcze nie znały. Tydzień później Alicja zorganizowała coś, czego nikt się nie spodziewał, kolację noworoczną w pracowni. Nie było wielkiego zaproszenia. Tylko kilka słów w wiadomości. Jeśli nadal wierzycie, że stół może połączyć, przyjdźcie. Przybyli Zofia, Katarzyna. Nawet Paweł, niepewnie, z opuszczonym wzrokiem. Na stole nie było wykwintnych potraw, nie było opłatka. Była herbata, ciasto marchewkowe i małe ceramiczne anioły, które Alicja ustawiła przy każdym nakryciu. W milczeniu wszyscy usiedli. Pierwsza odezwała się Katarzyna. Nie umiem cofnąć lat, ale umiem zacząć rozmawiać. Alicja spojrzała na nią i lekko skinęła głową. To wystarczyło. Tamtej nocy nikt nie krzyczał. Nie padły wielkie deklaracje, nie nastąpiło objęcie w łzach. Ale coś w nich wszystkich się przesunęło. Jakby ściany tej pracowni, przesiąknięte ciszą, nauczyły ich, że czasem to nie słowa leczą, ale obecność. Gdy wszyscy wyszli, Alicja została sama. Spojrzała na półkę. Zabrakło jednego anioła. Uśmiechnęła się. Kilka dni później wróciła do kamienicy. Przeszła przez korytarz, którego echo znała lepiej niż własny oddech. Weszła do piwnicy, miejsca, gdzie jej ojciec trzymał narzędzia. Stała tam przez długą chwilę, trzymając klucz w dłoni. Potem, bez słowa, położyła go na półce. Nie po to, by zrezygnować, ale by przestać się bronić. Nie musiała już nikomu nic udowadniać. Następnego dnia wysłała list do zarządcy. Czynsze pozostają symboliczne. Nie zmieniam ich. Nie dlatego, że muszę. Ale dlatego, że mogę. W tym geście była cała Alicja. Nie wygrana. Nie zemsta. Ale decyzja, by nie zamykać drzwi, które ktoś inny próbował zatrzasnąć. W pierwszym dniu wiosny, na progu pracowni, pojawił się mężczyzna z walizką i małym chłopcem. Szukał lekcji ceramiki dla syna. Powiedział, że ktoś mu polecił Alicję, jako osobę, która uczy nie tylko rzemiosła, ale i cierpliwości. Spojrzała na nich z uśmiechem. I po raz pierwszy od dawna miała ochotę powiedzieć: wejdźcie. Tu zaczynamy od nowa. Nie trzeba krzyczeć, by być słyszanym. Wystarczy być obecnym, naprawdę.